Jak zawalczyć o zdrowe, wysokiej jakości plony cebuli? Właśnie dzisiaj o tym Wam powiemy. Jesteśmy na plantacji cebuli ozimej. Witamy serdecznie w miejscowości Olszewo koło Henrykowa, powiat średzki, Środa Wielkopolska, mój drugi dom na ziemi. To jest miejsce, gdzie w całym rozwoju firmy, w swoim rozwoju, wybicia uprawy warzyw, no to na Środzie Wielkopolskiej tak spędzam najwięcej czasu. Często też widzicie gospodarstwo, w którym też cały czas pracuję i rozwijamy razem podnoszenie jakości cebuli jakościowej i ziemniaka na frytkę. Będziemy w tym roku też pokazywać bardzo dużo relacji osobistych zabiegów robionych przeze mnie. Jakie zagrożenie w najbliższych dniach? Tutaj też podlewamy. Ten łan jest bardzo dobrze zaawansowany. Pokaż to, Wiktorku. Zalecenia, które tu zrobiłem w piątek, tak? Wysiew nawozu, deszczowanie, w międzyczasie jeszcze herbicydy, tak? 4 substancje czynne, jeśli chodzi o zachwaszczenie wtórne, żeby nie denerwować się przy kopaniu. Pamiętajcie, że te chwasty zabierają nam też jakość. Bardzo ważne, mączniak rzekomy cebuli, Peronospora destructor, ta nazwa łacińska, sama nazwa wskazuje destruktor. Jeśli dojdzie do infekcji, to w kilkanaście do kilkudziesięciu godzin możemy stracić cały plon. To jest bardzo ważne. Takie charakterystyczne, najpierw widzimy żółte przebarwienia. Nie ma tu go zbyt wiele, aczkolwiek żółte, jaskrawe przebarwienia i po kilkunastu godzinach od takiego przebarwienia widać taki charakterystyczny meszek, jak dawniej zostawiło się chleb na parapecie, taki charakterystyczny meszek. Myślę, że Wiktorek dla przykładu coś Wam wklei.
Na pewno pod kątem indukcji odporności, ja to tak nazywam, warto w tych wczesnych fazach stosować nasz stymulator Hubra, tak? Do tego w przypadku, gdy zauważycie już tego mączniaka rzekomego, Peronospora destructor po łacinie, królowa nauk, tak? Łacina, królowa języków, to warto dodać naszą saletrę wapniową z humusem Terrakalk. To jest też coś, co będzie Wam sprzyjało w tej walce. <coughs> Przepraszam, jak widzimy, stara, wdzięczna 60. Rozciągamy deszczownię, deszczownia RM. Pozdrawiamy KMK Agro. Moi drodzy, co zrobić, gdy zauważycie w całym alium problem z mączniakiem prawdziwym czy z mączniakiem rzekomym? Peronospora destructor to mączniak rzekomy. Wtedy szybciutko wykonujemy dezynfekcję, czy to będzie w sezonie, czy teraz w cebulach ozimych, dezynfekcję agroeką, nie podchlorynem, to nie jest podchloryn. Agroeka to kwas podchlarawy, woda elektryzowana, kwas podchlarawy, który naturalnie też występuje w organizmach ssaków, zwierząt i ludzi, występuje w krwi ludzkiej też również, tak? Ten kwas podchlarawy, który ma właściwości dezynfekacyjne, nie zabijając biologii właśnie. Po takiej dezynfekcji powinniśmy wykonać zabieg. Jeśli mówimy o produkcji konwencjonalnej, powinniśmy wykonać zabieg fungicydowy i tutaj kilka takich substancji, które na pewno będą efektywne w walce z mączniakiem, to będzie na pewno pretokonazol, fluopyram, dimetomorf. To są te substancje legalne, które wymieniłem, które warto wkomponować w ochronę interwencyjną pod kątem właśnie mączniaka rzekomego. Kiedyś jeszcze takim fajnym, dobrym rozwiązaniem, który nie generował uodpornień, ale myślę, że w kombinacji na pewno fajnym rozwiązaniem będzie wymieszanie gdzieś azoksystrobiny, tak? Takiego znanego produktu. Kiedyś 20 lat temu, gdy ta azoksystrobina wchodziła, była bardzo popularna w każdym gatunku warzyw, w każdym gatunku roślin uprawnych, rolniczych również. Nie było jeszcze tych takich uodpornień widocznych. Dzisiaj faktycznie niektórzy fachowcy zauważają, że stosowanie azoksystrobiny solo może generować problemy, dlatego ja zachęcam Was, żeby tą azoksystrobinę łączyć. Mamy kilka takich przecież produktów na polskim rynku. Słynny polski produkt, trzeba go wymienić, przecież to duma, że tak wielka firma z Polski, też niedaleko nas, producent Kiera, stworzył fajny produkt zawierający tebukonazol, difenokonazol i azoksystrobinę właśnie. Ten produkt, który zawiera te trzy substancje czynne, jest ok pod kątem wtedy, gdy dajemy go na duże, już rozwinięte rośliny po czwartym, piątym liściu. Pamiętajcie, że triazole, difenokonazol, tebukonazol zostały też wymyślone po to, żeby regulować wzrost na przykład rzepaku czy innych gatunków roślin. Usztywniać, regulować, takie właściwości mają często triazole. Czyli Dezynfekcja. Po dezynfekcji warto to przystymulować. TerraCalc, GlukoCAB. Pamiętajcie, że te infekcje są też przyczyną stresu, tak? Bardzo często w sezonie, nie wiem jaki będzie, po deszczu nawalnym, po gradobiciu, gdy ściany komórkowe są pouszkadzane, należy też pamiętać, że budulcem ściany komórkowej tej wierzchniej warstwy jest wapń, dlatego taką uwagę przykuwam Wam i też często wysyłamy te zalecenia do zeolitu krzemu, czyli zeosand krzem, który wzmacnia naturalną warstwę ochronną. Produkty zawierające saletrę wapniową, na przykład nasz TerraCalc plus humus, czy przede wszystkim to, co będzie fajnie bronić się w warzywach pod kątem jakości podniesienia suchej masy, GlukoCAB. Pierwsze takie połączenie na świecie w formie glukoniany, gdzie mamy dwa podstawowe produkty, tak? Wapń i bor. GlukoCAB. Pierwsze takie połączenie w tej formulacji. Jeśli macie jakieś pytania, oczywiście pisać pod tym filmikiem. Zobaczcie. To cebula, którą przywiozłem dzisiaj z przechowalni od Krzyśka i Ewy. Pozdrawiamy z okolic Trzemeszna. Cebula, która jest przechowywana w nowoczesnym budynku, ale bez żadnych agregatów. Pachnąca, z piękną łuską, sprzedawana na worek pod kątem jakościowym do marketów. I tylko produkując taki towar świecący, z piękną, szeleszczącą, złotą łuską, pachnącą szyjką, możemy obronić swoją produkcję. Moim zdaniem 20% naszego rynku to tylko ta cebula jakościowa. Zobaczmy, może coś tu wyłapiemy, może coś zobaczymy. 20% to jest duża bolączka dla wielu firm, które konfekcjonują i pakują warzywa, tak? Często narzekamy na nie, często się złościmy, ale moi drodzy, gdy duży dostawca, który jest pośrednikiem do dużej sieci marketów, miałby wybór kupienia wysokiej jakości towaru z Polski, myślę, że nie zwracałby uwagi na import. To jest bardzo ważne, tak? Często import jest spowodowany tym, że nie możemy znaleźć na polskim rynku towaru wysokojakościowego. I to dotyczy każdego segmentu. Akurat w tym przypadku mówimy o warzywach, przede wszystkim o cebuli ozimej. Tutaj mamy tak dopasowane odmiany na tym polu. Jest tu 5 odmian. Na razie nie będziemy mówili ich nazw. Wcześniej <laughs> chyba wspominałem, żeby towar trafił pod kątem jakościowym do znanej sieci marketów. Tak? Zajmie się tym firma, która konfekcjonuje, posortuje, spakuje w kartoniki czy w jakieś małe karbeczki. Jest to też również cebula czerwona, żółte pod kątem jakości, które chcemy spakować na market. Jeśli utrzymamy tą plantację w odpowiedniej zdrowotności, takim też kolejnym zagrożeniem za kilka dni, dziś mamy poniedziałek, 14 kwietnia, <laughs> jeszcze raz, witam serdecznie, ale już patrzymy na prognozę. W najbliższy czwartek od środy 24 stopnie, w najbliższy czwartek i piątek tutaj w rejonie Środy Wielkopolskiej prognozy pokazują 27 stopni. W cebulach z siewu gdzie też będę Wam to pokazywał w tym tygodniu. Nawet na wschodach wciornastek bardzo często w tak wysokiej temperaturze 27 stopni, kwiecień, plecień, co przeplata, trochę zimy, trochę lata, tak? <laughs> Przymrozki jeszcze niedawno, a teraz mówimy o wzroście temperatur do 27 stopni. Ten wciornastek może być zagrożeniem nie tylko w cebuli ozimej, na której się znajdujemy, ale nawet dla tej cebuli wschodzącej, która dopiero wschodzi, która jest w fazie zszywki, gdzieś może niektóre jakieś fajne szczypiorówki są już na fladze i pierwszym liściu, także bądźcie czujni. Dodatkowo taką dużą przeszkodą, jeśli chodzi o pogodę, na pewno będzie wzmagający wiatr 6-7 metrów na sekundę, 27 stopni, wysmalanie roślin to też może potęgować, że wciornastek potrafi się tak jakby wyjść z tych form przetrwalnikowych, które zostawiamy. Dobrze zagospodarowane resztki pożniwne po zbożach, po rzepakach, po kukurydzy, gdzie często też siejecie warzywa i siejecie cebulę między innymi, czy sadzicie ziemniaki, to nie jest też najlepszy przedplon. Pamiętajcie, że dlatego taką dużą uwagę skupiam na zagospodarowaniu resztek pożniwnych, bo w tych resztkach pożniwnych, przede wszystkim w kukurydzy, tam gdzie jest jej dużo, tych resztek, kumulują się stare pozostałości pestycydów. To jest bardzo ważne. A te herbicydy w kukurydzach są bardzo, bardzo mocne, silne. To nie jest tak, nie słuchajcie bzdur, że to wszystko się rozpada i nic już nie reaguje. Nie, nie, to zostaje często w ziemi, to zostaje też w resztkach. Dobrze zagospodarowane resztki pożniwne. W przypadku kukurydzy, gdy mamy dobry, obfity plon rzędu 13-14 ton ziarna, to nawet 300 kg NPK. To jest bardzo ważne, dlatego taką uwagę zwracamy. Podnosimy poziom próchnicy, wspieramy tę humifikację resztek pożniwnych, mamy mniej pozostałości pestycydów. Takim produktem, który stworzyliśmy pod kątem uruchomienia fosforu i potasu i tak jakby w prosty sposób Wam wytłumaczyć, produkt, który żywi się pozostałościami pestycydów i metali ciężkich, to właśnie PK Bakter. sobeckisklep.pl. Można go też stosować z liścia i do tego mamy wielu producentów czosnku przede wszystkim, ziemniaka, buraczka czerwonego, gdzie często problemem są pozostałości metali ciężkich, przede wszystkim kadmu. Cały czas te normy się zawyża, dlatego bądźcie czujni. Warto w tak trudnych, zmieniających się warunkach pogodowych, polowych, przed siewem czy sadzeniem warzyw zrobić ten odpowiedni pakiet biologiczny. My taki pakiet cały czas Wam oferujemy. Wielu z Was widzi tą różnicę, tak? Aktywator gleby Matsoil, bakterie fosfor pod kątem uruchamiania fosforu, pod kątem pozostałości pestycydów starych, PK Bakter, ale bardzo też dużą rolę przywiązujemy do trichodermy. Oferujemy Wam jedną z najsilniejszych na polskim rynku trichoderm, składających się z trzech tych z trzech substancji. <laughs> Dziękuję, Wiktorze. Tridemax, tak? Poczytajcie sobie i na pewno w cebuli siewu drugi, trzeci liść będziemy Wam proponować 0,75 litra hubry na wzmocnienie systemu korzeniowego plus właśnie Tridemax. Jeśli będzie sucho i gorąco, musimy zwrócić uwagę na wyższą dawkę wody na hektar. Tak? Tutaj idziemy troszkę inaczej jak w ochronie zbóż czy rzepaku. Pokaż jeszcze cały ten areał. Cała plantacja jest wyrównana, 5 odmian. Jeśli będzie do tego okazja, na pewno zorganizujemy to takie szybkie, małe spotkanko cebulowe, cebuli ozimej. Także będziemy mogli też tutaj jeszcze porozmawiać. Zabieg, jeśli chodzi o mączniaka, jest wykonany fungicydami w oparciu o saletrę wapniową TerraCalc, saletra wapniowa z humusem, gluko-CAB, kwas humusowy, jeszcze do tego Proliwan. Widać, że nie żałujemy, chcemy to docisnąć, że tak powiem, do końca. Jaka pogoda przed nami? No, najbliższe dni nie będą rozpieszczać. <laughs> Musiałem się aż podrapać. 27 stopni, aczkolwiek miejmy nadzieję, że po świętach w długoterminowych prognozach widzimy spadek temperatury oraz opady, bo nie ma nic lepszego jak ten naturalny deszcz. Widać, że jak reaguje rynek. Rynek cały czas poszukuje w każdych produktów w tym segmencie warzywniczym produktów wysokiej jakości. To jest podstawa. Cebulę, którą tam widzimy w tym wazonie, którą Wam pokazujemy, to jest ta cebula marketowa na rynek premium. Pachnąca, zdrowa, na pewno pod kątem łuski. Bardzo często też macie problem z wysokiej jakości łuską. Moje doświadczenia pokazują, a to chyba jest już chyba z 24 albo z 25 sezon z cebulą, 24 pokazują, że wysokie dawki herbicydów zmniejszają jakość. Wysokie dawki herbicydów, system tradycyjny oferowany przez różne firmy, powodują, że mamy też większą ilość stożków. Jeśli większą ilość stożków, ten towar wysoce prawdopodobne jest, że będzie się gorzej przechowywał. Wysokie dawki herbicydów to gorszej też jakości łuska. W łusce będziemy zwracali uwagę na jakość. Drugi, trzeci liść to będzie aplikacja hubry i Tridemaxu, tak, naszej trichodermy. Trzeci, czwarty, piąty, szósty, na bieżąco będziemy skupiali się na ważnych mikroelementach. Do każdego zabiegu fungicydowego dodajemy kobrę lub glukoceu, jeśli chodzi o tą miedź systemiczną, która indukuje odporność i ma działanie fungistatyczne. Ważną rolą pod kątem łuski będzie odgrywało też wapń i bor razem. Bor, który też w cebuli podnosi suchą masę, to jest też bardzo ważne.
Ważnym też mikroelementem będzie cynk. To on też również odpowiada za lepszą jakość łuski. Cała oferta glukonianów, jedynych takich mikroelementów, które 9 razy szybciej się reaktywują i nie zawierają rakotwórczego mikroplastiku. Glukoniany, czytajcie sobie na naszym sklepie sobeckisklep.pl. Oczywiście jest tam certyfikat ekologiczny. Warto zobaczyć różnicę, czym się różnią te nowe mikroelementy oparte o glukoniany. Cała seria Gluko dostępna dla Was na sobeckisklep.pl. Dlaczego do każdego zabiegu fungistatycznego i insektycydowego zalecam zeosant krzem, ten zeolit krzemu, który podnosi jakość tej naturalnej warstwy ochronnej, tej kutykuli, bo później trudniej w znaczący sposób też dochodzi do inkubacji, czyli do rozpoczęcia infekcji patogenu. To jest bardzo ważne. Zeosant krzem wzmacnia tą naturalną warstwę ochronną nawet o 33 do 35%. To są badania laboratorium z Holandii, tak? Czyli to jest bardzo ważne. Holendrzy to liderzy warzywnictwa. Cieszę się, że ten produkt też im się podoba. Do każdego fungicydu, do każdego insektycydu dodajemy ten zeosant krzem. Co jeszcze bardzo ważne, jak temperatury, jaki będzie maj, jaki będzie czerwiec, na bieżąco będziemy alarmować. Wiadomo, że nie mogę być wszędzie. Kończy się już lista, jeśli chodzi o indywidualną obsługę przez moją osobę. Resztę możecie też pytać naszego biura. Ten numer 782 255 500, każdy, który się tam zgłosi, otrzyma wsparcie. To nasze biuro obsługi klienta. 782 255 500, tutaj na dole teraz widać ten numer telefonu. To bok biuro obsługi klienta, nie z bok, <laughs> tylko bok i na pewno każdy z Was otrzyma wsparcie. Co dalej? Wiadomo, że skupiamy się, jesteśmy też coraz lepsi w innych gatunkach warzyw. Będziemy też pokazywać Wam to, jak na naszych poletkach, na naszej demofarmie sadzimy selera za 2 tygodnie. Później początkiem czerwca będziemy sadzić brasikę, którą też kocham, kapustę głowiastą pod kątem marketowym, brokuł, kalafior. To te gatunki, w których też chcemy się wyróżniać swoją drogą. Marchewka, pietruszka, seler, no i ziemniak, tak? Ziemniak króluje na polskich polach, bo to blisko 200 tysięcy hektarów. Cały czas te nasadzenia rosną. Na szczęście spożycie, konsumpcja też, popularność frytki, chipsa oraz z powrotem przemysłu, który wraca do łaski, jeśli chodzi o tą wysokiej jakość skrobi ziemniaczanej, to też powoduje, że ten rynek jeszcze tak istotnie się nie zapchał i są jeszcze małe luki. Obserwujcie uprawę warzyw, obserwujcie kanał na YouTubie Jakub Sobecki Doradztwo, klikajcie, udostępniajcie, bo dzięki temu cieszę się, mimo krytyki, że wielu z większości z Was obserwujących, oglądających nie jestem w stanie poznać, ale wysyłacie później jesienią, zimą te fajne takie SMS-y, wiadomości Panie Jakubie, oglądaliśmy tylko Twoje podpowiedzi z uprawy warzyw, podnieśliśmy jakość naszej gleby, podnieśliśmy jakość, podnieśliśmy plony. To jest niesamowite i cieszę się, że możemy razem w ten sposób działać, a media, social media dają nam tą wielką możliwość, że jesteśmy wszędzie tam, gdzie tego chcecie. Obserwujcie, udostępniajcie i klikajcie.